Rozpoznaj prawdziwe proroctwo. Przyglądaliśmy się w ostatnim odcinku, jak w pierwszym i drugim wieku, w tym bardzo wczesnym okresie pierwszych chrześcijan poapostolskich, po okresie życia apostołów, jak formowało się proroctwo, jak było ważnym elementem pierwszych gmin chrześcijańskich, pierwotnego Kościoła. Dzisiaj przyjrzymy się największemu kryzysowi prorockiemu, który pojawił się w Kościele starożytnym, czyli montanizmem, jaką ruchem Montana albo Frygijczyków, albo Katafrygijczyków. Przyjrzyjmy się więc montanizmowi, ruchowi nowego proroctwa i spróbujmy odkryć, dlaczego Kościół się mu sprzeciwił. Serdecznie zapraszam. Sam montanizm nie był takim ruchem jednorodnym. Trwał przez kilka wieków, kilkaset lat, dlatego podlegał też pewnej ewolucji. Samo nazwa montanizm, nowe proroctwo, bo Montan nazywany był nowym prorokiem, albo inaczej nazywano ich Frygijczykami, od Frygii w Azji Mniejszej, to jest okolice starożytnej Filadelfii, od miejsca, które uważano, że jest ich siedzibą, ale nie tylko. Uważano, że tamto sanktuarium, wkrótce o tym opowiem, będzie Nową Jerozolimą, właśnie tam, we Frygii. Ewentualnie właśnie nazywano ich Pepuzytami, bo to miejsce miało kluczowe znaczenie. Tam powstało sanktuarium zwane Nową Jerozolimą. Co wiemy o Montanie? Nie wiemy za dużo. Wiemy, że około roku sto sześćdziesiątego rozpoczyna swoją działalność prorocką. Był neofitą, czyli był świeżo nawrócony. Nie wiem, ile miał lat. Nie mógł być za młody, więc najprawdopodobniej nie mógł mieć około dwudziestu trzydziestu lat. Musiał mieć około czterdziestki, a że jeszcze działał dwadzieścia lat później, to patrząc na średnią wieku, pewnie był w okolicach czterdziestki. Około roku sto sześćdziesiątego rozpoczyna swoją działalność prorocką, która wzbudza od razu duże dyskusje. Z jednej strony entuzjazm niektórych, ale też niechęć. Już dziesięć lat później, około sto siedemdziesiątego roku, mamy takie polemiki w Kościele ostre na temat montanizmu. Już ten podział jest tak mocny, że mamy całe kościoły, które przechodzą na stronę montanistów. Około roku właśnie sto siedemdziesiątego kościół w Tiatyrze przechodzi na ich stronę i wraca dopiero do kościoła katolickiego za prawie sto lat, w dwieście sześćdziesiątym czwartym.
W sto siedemdziesiątym dziewiątym roku powstaje ten ośrodek sanktuarium w Pepuzie, które będzie miało potężne znaczenie. Około sto osiemdziesiątego roku, czyli po powstaniu tego ośrodku, Montan umiera. Montanizm się bardzo szybko rozwija. Kiedy powstaje ten ośrodek, to takie miejsce też wysyłania misjonarzy. Tam takie centrala finansowa, też bardzo duże finansowe zbiórki, to też im zarzucano. Zbierali i wysyłali misjonarzy na cały świat. Z czasem właśnie w tej Pepuzie tworzony jest osobny kalendarz liturgiczny, święta. Ci misjonarze idą na cały świat i dynamicznie się ten kościół montanistyczny rozwija. Montan nigdy nie był sam. To działalność Montana jest związana szczególnie z dwoma prorokiniami, Maksymilią i Pryscyllą. Są dyskusje nawet wśród niektórych autorów, czy one nie były głównymi tymi liderami tego kościoła montanistów, a Montan był ich pomocnikiem. Ta dyskusja jednak raczej jest, jest troszeczkę taka wydumana. Wszystkie źródła powtarzają raczej jak jego jako głównego, ale po jego śmierci faktycznie Maksymilia i Pryscylla, to znaczenie tych prorokiń jest, jest ogromne. Co ciekawe, kiedy powstaje to sanktuarium w Pepuzie, kiedy montanizm w pierwszych latach jeszcze nie odcina się tak ostro od kościoła, ale tutaj zaczynają już odcinać się bardzo konkretnie i zmieniają strukturę kościoła. Choć naśladują pewien wymiar ten hierarchiczny kościoła katolickiego, ale zmieniają strukturę pierwszego elementu. Pierwszym elementem jest kto? Patriarchowie z Pepuzy. Czyli na czele hierarchii, na czele kościoła stoją patriarchowie i drugi w hierarchii, albo w pewnej łączności, ci, którzy są nazywani koinonoi. No do końca nie wiemy, kto to jest. Najprawdopodobniej to były kobiety kapłanki, towarzyszy patriarchów, towarzyszki patriarchów. Czyli mamy Montana, mamy jego prorokinie, tutaj mamy patriarchów i towarzyszki i na trzecim miejscu dopiero są biskupi, którzy mają słuchać tych patriarchów z Pepuzy. To jest pierwszy przypadek w historii Kościoła, mamy, mamy około sto osiemdziesiątego roku, kiedy powstaje jakaś grupa, która odcina się od jedności Kościoła. Jest zupełnie niezależna, nie troszczy się o jedność z Rzymem. Patrzymy na inne różne ruchy, powstawało mnóstwo różnych grup, sekt, ale one wszystkie starały się, chociaż na początek, starały się o jedność z Rzymem. Kiedy Rzym decydował, że Kościół rzymski, że to nie jest nauczanie ortodoksyjne, to wtedy najczęściej się odcinały. Ale mamy tutaj pierwszy raz w historii takie, taką sytuację, że cała grupa, która siebie uważa za prawdziwych chrześcijan, zrywa jedność z Rzymem.
Najprawdopodobniej z tego powodu właśnie wtedy, na przełomie drugiego wieku, do credo, rzymskiego credo doda- dodano te słowa. Wierzę w jeden święty, apostolski i katolicki Kościół. Właśnie te słowa, które akcentują jedność Kościoła, świętość, apostolskość i katolickość, czyli powszechność Kościoła. Montaniści szybko, tak jak już mówiłem, wywołują kontrowersje, wywołują spory. Już około siedemdziesiątego piątego roku, sto siedemdziesiątego piątego, zaczynają się spotykać wierzący, by dyskutować te nauczanie, te nowe proroctwo, czy ono jest prawdziwe. Z tego powstają później synody. Najprawdopodobniej to jest jedno z głównych źródeł, albo właśnie główne źródło, dlaczego w Kościele powstają synody, gdzie biskupi i wierni spotykają się, by dyskutować, rozmawiać, sprawdzać autentyczność nauczania, czy to, co mówi ktoś, jest prawdziwe, jest autentyczne, jest biblijne. Już ten pierwsze spotkanie, sto siedemdziesiąty piąty rok, nie wiemy, czy można je nazwać już synodem, uznało mm, Montana, Maksymillę i Pryscyllę za pseudoproroków, co było dla nich ciosem i też doprowadziło z czasem do coraz większej, większego oddzielenia się od Kościoła katolickiego. No dobrze, ale co głosił Montan? Co nas najbardziej interesuje? Jakie jest jego podejście do proroctwa? Co głosił? Około sto sześćdziesiątego roku, kiedy rozpoczyna swoją działalność, mówi tak. Oto człowiek jest jak lira, a ja uderzam w nią jak w strunę. Człowiek śpi, a ja czuwam. Montan uważał człowieka za lirę. Lirę, w której Duch Święty przemawia. I tutaj pojawia się bardzo taki ważny aspekt, który od początku zarzucono montanistom, że prorokujecie w sposób niezgodny z tradycją Kościoła. Prorokowanie uważano za coś dobrego, ważnego w Kościele, bardzo ważnego. Prawdziwy Kościół ma charyzmat proroczy, ale wy prorokujecie w sposób nieodpowiedni, niezgodny z tradycją Kościoła. Przeczytajmy pewien list anonima, który właśnie tłumaczy te początki powstania montanistów. Montan neofita dał się opanować niepohamowanemu pragnieniu zajęcia stanowiska naczelnego i tak otworzył dla siebie przystęp przeciwnikowi. Demon go opętał, także popadł nagle w rodzaj zachwycenia i ekstazy. Począł szaleć, gadać, wydawać dziwne dźwięki i prorokował zgoła przeciwko zwyczajowi kościelnemu, opartemu na tradycji i od dawna ustalonej kolejności. Ten anonimowy autor, który opisuje początki montanizmu, co zarzuca? Zarzuca po pierwsze To, że prorokowanie według montanistów odbywa się w ekstazie, tak jak lira, czyli człowiek staje się zupełnie nieświadomy i Duch Święty przez niego mówi, tak jak człowiek porusza lirę i wydaje dźwięki, taki Duch Święty porusza człowieka i on dokładnie to, co Duch Święty chce, to człowiek robi. sto procent proroctwo jest skuteczne, bo jest w ekstazie. I tutaj mamy pierwszy niepokój Kościoła katolickiego tysiąc osiemset lat temu. Dlaczego? Dlatego, że w starożytności było bardzo dużo takich różnych mediów, które wprowadzały się w ekstazę. To jest typowo pogański sposób wprowadzania się w ekstazę. Prorokowania. Już w dziesiątym wieku w kulcie Apollina, w tym świecie greckim, to było powszechne. Apollin był uznawany za tego, który jest patronem ekstaz. W świecie pozagreckim szamanizm był wszędzie. Rozpoznajemy go, znajdujemy go w krajach Dalekiego Wschodu, znajdujemy te praktyki szamańskie w krajach afrykańskich, w Ameryce Południowej, tej przedkolumbijskiej, więc te praktyki wprowadzania się w ekstazę były znane i były związane często z pogaństwem. Platon, żeby oddać tą myśl grecką, mówi tak, przekazuje słowa Sokratesa. Największe dobro staje się naszym udziałem dzięki szaleństwu. Mania, tam jest słowo. I wśród różnych rodzajów szaleństw są też te chorobowe według Platona, ale ten najważniejszy jest profetyczny. Jego patronem jest Apollo. Szał profetyczny, przez którym bogowie przekazują nam swoje słowa, swoje prawdy. Montan widział proroctwo jako wejście w taki stan transu, przez którym stajesz się medium, biernym narzędziem w ręku Boga. I to pierwszy zarzut, który mówili chrześcijanie. Oczywiście znajdziemy w Biblii też świadectwa prorokowania ekstatycznego, choćby w księdze Samuela, ale znajdujemy też ciekawe myśl świętego Pawła, który mówi, że jeżeli odchodzę od zmysłów, to dla Boga, a jeżeli jestem z wami, to dla, dla waszego dobra. Paweł tłumaczy, że kiedy prorokuje, to przy zmysłach. Nie odrzuca ekstazy jako osobistego spotkania z Bogiem, doświadczenia ekstatycznego, doświadczenia pewnej, pewnej łaski, wejścia do trzeciego nieba. Ale to jest przestrzeń, o której nie mówi. Mówi o tym, że to jest jego doświadczenie, ale nie opisuje, prorokuje na, w pełni świadomy sposób. Tego trzymali się chrześcijanie i tutaj Montan zrywa z tą tradycją, akcentuje Że proroctwo jest właśnie w formie ekstatycznej. Starożytni nie odrzucali do końca tego. W Didache, jak już omawialiśmy, jest mowa, że może być ekstatyczne proroctwo u prawdziwego proroka, ale on ci musi być potwierdzony. Tutaj jest ten akcent przestawiony zdecydowanie na tą stronę. Proroctwo jest ekstatyczne, czyli znowu tu nie ma dużego błędu, ale jest przestawienie akcentów razem z innymi doprowadza do różnych, różnych dziwactw i do różnych problemów. Druga rzecz. Montaniści bardzo cenili celibat. Uważali, że prorok musi być celibatariuszem, by w pełni oddać się głoszeniu, by być w pełni duchowy. Oczywiście mamy w Biblii te córki prorokini, dziewice, choćby w Apokalip- choćby w dziejach apostolskich, więc łączenie tych dwóch charyzmatów było możliwe i nawet było częste, ale w żaden sposób katolicy nie wykluczali prorokowania przez osoby, które nie żyją w celibacie, przez małżonków. Tutaj znowu jest przeakcentowanie jednej strony aż do skrajności. Do takiego momentu, że tak bardzo traktowano celibat, życie w czystości jako cenne, że negowano czasami małżeństwo albo rozrywano małżeństwo. Zostaw męża, zostaw żonę, ważne, żeby żył dla Boga. My dzisiaj nie mamy tego takiego wyczucia i w starożytności Kościół też mówił, to jest przesada, to, to, to może wejść w pogańskie takie myślenie. Co więcej, absolutnie montaniści zakazywali powtórnego małżeństwa. Jeżeli zmarł mąż, żona, to uważali, że to jest już, jeżeli wyjdziesz za mąż drugi raz, choć święty Paweł to na to dozwala, Słowo Boże na to dozwala, to jesteś, to jesteś cudzołożnikiem. Więc znowu skrajność. Przeakcentowanie jednego wymiaru, nie jakiś wielki błąd, ale przeakcentowanie, jeden, drugi, trzecie, czwarte, doprowadza już do poważnych błędów. Trzecia rzecz. Katolicy mówili, proroctwa muszą się spełniać. No nie może być tak, że prorokuje Maksymilia, że po niej już nie będzie proroków, a tak zapowiedziała, i że już nastąpi koniec. I ona umarła, no i jakoś koniec nie nastąpił, a proroków dalej mamy pełno. dwieście lat później, już po, po śmierci Maksymilii, gdzie montanizm jest ciągle bardzo żywy, bardzo często katolicy mówią, no halo, co to ma znaczyć? Proroctwa się nie spełniają. Oni bardzo mocno zapowiadali koniec świata, bardzo mocno zapowiadali, że już paruzja jest bliska. No to jeśli po tobie już nie ma być proroka, jeżeli mówisz takie słowa, jeżeli w jednej rzeczy w takiej jesteś nieprawdziwa, to cały ruch jest nieprawdziwy. To akcent, który stawiali mocno katolicy. Proroctwa, proroctwa muszą być sprawdzalne. Jeżeli ktoś mówi, że jego się nie sprawdza proroctw, to nie jest autentyczny.
Kolejna rzecz. Rygoryzm moralny. Mówiliśmy już o kwestii celibatu, ale tamten rygoryzm poszedł znowu w skrajność w różnych rzeczach. W kwestii postu, odpuszczenia grzechów po chrzcie. Czy mogą być grzechy odpuszczone? Montaniści mówią absolutnie. Jeśli zgrzeszyłeś po chrzcie, to już czekasz tylko na Boży Sąd. Tutaj już nigdy nie będziesz w kościele. Nigdy nie przystąpisz do sakramentów. Absolutnie jesteś odrzucony, jesteś ekskomunikowany na zawsze. Już tu na świecie nie ma dla ciebie odpuszczenia grzechów. Może Bóg się dla ciebie zmiłuje. Może, ale to dowiesz się po śmierci. Kolejna rzecz tego rygoryzmu to męczeństwo. W starożytności to pragnienie męczeństwa w Kościele było częste, powszechne, spotykane. Wierzono, że męczennik to ktoś, kto doszedł do Boga. Już Apokalipsa, szósty rozdział, dziewięć jedenaście nam o tym mówi, że męczennicy to są ci wybrani, którzy dostępują zbawienia jako pierwsi. Ignacy Antiocheński, pierwszy męczennik, jeden z pierwszych męczenników z pierwszego wieku, z przełomu pierwszego, drugiego wieku, gdzie ta teologia męczeństwa jest rozwinięta. To jest człowiek Ignacy, który pisze, że on pragnie męczeństwa. I mamy dwa kierunki w starożytności. Jeden taki radykalny, który mówił o tym, że można szukać męczeństwa. Możesz go sam się zgłosić. I drugi umiarkowany, który prezentowali właśnie katolicy w większości. Nie, męczeństwo jest darem i trzeba je przyjąć, jeśli jest nieuniknione, ale nie masz go szukać, nie masz sam się zgłaszać. Święty Klemens na przykład mówi, że Bóg nie pragnie męczeństwa, ale je dopuszcza i trzeba uciekać przed prześladowaniami, samemu się nie zgłaszać do władz, ale kiedy przychodzi, przyjąć. Z dziękczynieniem, z wdzięcznością, że jesteś, stałeś się godny. Katolicy mówili, że montaniści sami się zgłaszali, ale później wielu z nich uciekało i mówili, to jest nieprawda. To nie jest coś, co sobie wybierasz. Męczeństwo jest łaską. Musisz o nie prosić i może je doświadczysz, takiej łaski. Ale jeśli montaniści mówili, że uciekanie przed prześladowaniami jest już brakiem wiary, kto ma ducha, no to już nie ucieka, tak mówili montaniści, to mówili, to jest nieprawda. Wielu w takim radykalizmie się później wycofało, wpadło w drugą skrajność. Mamy takie nawet przykłady. Bardzo ciekawe jest męczeństwo Polikarpa, gdzie Polikarp prezentuje takie umiarkowane spojrzenie, a jest ten Frygijczyk, czyli właśnie montanista, który sam się zgłasza, a później wypiera się wiary w czasie tortur. Co więcej, staje się takim zdrajcą, który innych zachęca do odpadnięcia od wiary. Więc kolejny taki skrajny radykalizm, który prowadzi do, do wypaczeń, do błędów. Kolejny przykład tej radykalności w prorokowaniu.
Montaniści byli tak bardzo skupieni na prorokowaniu, na proroctwie, że go nie weryfikowali. Albo weryfikowali w bardzo niewielkim stopniu. Katolicy mówią, trzeba weryfikować, czy jest zgodny ze, z Biblią, czy jest zgodny z tradycją apostolską. Mamy taki przykład, Hipolit Rzymski przywołuje jednego biskupa montanistycznego z Pontu, który opierając się na wizji, którą miał w swoim objawieniu, zaczął głosić to, że jest paruzja. I jego wierni przestali obsiewać pola. Ta niecierpliwość do paruzji, do tego, żeby już Bóg przyszedł, już, już jest koniec, już jest czas ostateczny, taki koniec końców, już, już ostatni rok. I to, że ślepe kierowanie się, tak mocne traktowanie proroctw wizji, że zaniedbujemy słowo, albo traktujemy je tak lekko, to słowo, które mówi, że nikt nie zna końca czasów. Traktujemy lekko tradycję Kościoła, która mówi, że tutaj mamy kluczowy element rozeznawania. No i kolejna rzecz takiej radykalności. Montaniści uważali się za ludzi duchowych, spiritales, a katolików uważali za ludzi zmysłowych, psychików. Wy jesteście zmysłowi. Sakramenty są zmysłowe. Jesteście tak bardzo skupieni na nim. Dzisiaj niektórzy nawet mówią, że na Biblii jesteś skupiony, na nauczaniu Kościoła. To jest takie ziemskie, takie, takie cielesne. A my jesteśmy duchowi. My w duchu, duch do nas mówi teraz. My go słuchamy. Zobaczcie, jaka pokusa. W starożytności montanistyczna, ale dokładnie też i nasza. Ta, ta pycha, która wychodziła tutaj z montanistów, często prowadziła do uważania się za lepszych, uważania się za bardziej rozwiniętych, prawdziwie uduchowionych, jako prawdziwy Kościół, to my jesteśmy. Inni to są tacy ziemscy. Ta pycha oczywiście pociągała z sobą kolejne skutki. Właśnie dlatego odsunięto biskupów. Uważano, że co to mają do czynienia biskupi, oni są na trzecim miejscu, bo ci patriarchowie, ci prawdziwi ludzie duchowi, oni są tymi, którzy mam przewodzić w Kościele, te towarzyszki też proroków. I co drugie, no jeśli tak jest, no to biskupi, no, no tak, no mają jakąś rolę, ale jak ktoś jest bardzo duchowy, no to, to on może robić to samo. Tutaj mamy też taką ciekawą sytuację, że montaniści zaczęli przypisywać, mamy to u Tertuliana, że sakramenty, no tak, to odprawiają biskupi, celebrują, ale ludzie duchowi też mogą. Jak nie ma biskupa, to ty jesteś duchowy, ty jesteś człowiek ducha, to możesz też celebrować sakramenty, możesz robić wszystko to, co Co robi biskup? Zobaczcie, jak podobne pewne pokusy pojawiają się właśnie w dzisiejszym ruchu charyzmatycznym, kiedy zapominamy o pewnej równowadze między wymiarem hierarchicznym i charyzmatycznym. Obydwa się potrzebują. Sam wymiar hierarchiczny jest niewystarczający. Jest tym, który ma dbać o równowagę, o zdrowe nauczanie, ale sam w sobie nie daje życia. Wymiar hierarchiczny jest często tym wymiarem, przez które przychodzi życie, ewangelizacja, działanie z mocą, działanie wśród znaków i cudów, wśród ogromnej gorliwości. Jedno z drugim potrzebuje się nawzajem. Kiedy wymiar hierarchiczny zapomina o wymiarze tym charyzmatycznym, to kostnieje. Kiedy wymiar charyzmatyczny zapomina, nie celi, nie ceni wymiaru hierarchicznego, zaczyna wchodzić w dziwactwa, w skrajności, tak jak montaniści, którzy krok po kroku przechodzili w coraz większe takie swoje zdziczenie, zdziwaczenie, aż w końcu niektórzy zaczęli za, zakazywać w ogóle w radykalności małżeństw. Jak jesteś duchowy, to masz żyć tylko w duchu. Montanizm więc jest pewnym ostrzeżeniem dla nas, szkołą, dla mnie i dla ciebie, dla tych, dla których proroctwo jest ważne w Kościele, gdzie uczymy się je przeżywać właśnie w zdrowej równowadze. Patrzmy na nie jako ogromny Boży dar, który dla starożytnych było znakiem autentyczności Kościoła. Tam, gdzie prawdziwe proroctwo, gdzie prawdziwe męczeństwo, tam jest prawdziwy Kościół. Oto spierali się katolicy z montanistami. Gdzie są prawdziwi prorocy? Gdzie jest prawdziwy, gdzie jest prawdziwe męczeństwo? Radykalizm jest dobry, jeśli dotyczy miłości. Radykalizm w tych rzeczach zewnętrznych czasami może przynosić owoce, ale potrzebuje zdrowej równowagi. Jeśli łatwo wejść w taki radykalizm zewnętrzny, gdzie będzie brakowało miłości, gdzie będzie pycha, gdzie będzie widzenie siebie jako lepszego od innych, to zawsze nieprzyjaciel wykorzysta dla zamieszania. Uczmy się od montanistów gorliwości, ale przestrzegajmy się przed takim niezdrowym radykalizmem i przed zrywaniem jedności Kościoła. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka, gdzie przyjrzymy się, jak objawiało się proroctwo w tych kolejnych wiekach Kościoła, jeszcze starożytnym Kościele, gdzie zaczyna się pojawiać różne rodzaje proroctw i też różne rodzaje objawień. Zapraszam serdecznie.